Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do kolejnego odcinka z Little Nightmares. E, dzisiaj będziemy kontynuować naszą ucieczkę przed panem z wielkimi, długimi łapiskami. Mam nadzieję, <laughs> że, że ta ucieczka przed nim będzie już dosyć szybka i dosyć krótka. U. Mhm. Dobry początek, bardzo dobry początek. Um, poprzednią sesję nagrywania, w ogóle po poprzednim odcinku, bo miałem pierwotnie plan taki, żeby jednak ponagrywać więcej odcinków ostatnio, ale, ale jakby sprawy losowe mi pokrzyżowały plany. Mm, dalej mam problem z e, tym, jak działają checkpointy w tej grze, bo żeby wrócić do tego miejsca, którym, którym byłem teraz, jak zaczynaliśmy odcinek, e, musiałem w zasadzie pokonać całą tą sekwencję z em, z, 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 z pianinem i, i z tymi wszystkimi, całą tą biblioteczką jeszcze raz, a więc to było, no powiedziałbym, dosyć upierdliwe. E, dobrze, czy my tu mamy, a, tu mamy ten wózeczek, dobra, czyli ten wózeczek prawdopodobnie możemy sobie popchnąć, więc go złapmy, bo pewnie on tutaj pozwoli nam się wspiąć na tą, na tą, na tą, na tą klameczkę. No, prawie. <laughs> Prawie było źle, ale udało się, halleluja. Dobrze, czyli przejedziemy sobie tym wózeczkiem tutaj w prawiznę. Pyk. E, wespniemy się teraz na niego. I z wózeczka na klameczkę. Hup! Eee, dobrze, cóż, cóż to za kolejne piękne miejsce. Trochę oberwanej podłogi. Swoją drogą, zastanawiam się, na czym my jesteśmy. Wydaje mi się, że jesteśmy na jakimś statku. Tak mi to wszystko wygląda na jakiś statek, aczkolwiek jak ten statek w ogóle jeszcze płynie, to tego to ja kurwa nie wiem. <laughs> Mówiąc brzydko. Ale, ale po prostu nie mam pojęcia. Ten statek jest tak zniszczony. Dobra, zapalmy sobie tą latarnię. Mam nadzieję, że to będzie checkpoint w razie czego. Up! Uuu, nie, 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 nie. Idź sobie. Dobra, jak złapię znowu na górze, to sobie przejdziemy. Okej. <laughs> <laughs> A więc pan Rączka teraz poszukuje nas tutaj, tak? Ten szczur nas robi w wała, mam wrażenie. O. Dobra, po prostu musimy uciekać. <laughs> Po prostu run, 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 run. Y! Run, run, run. Y! Dobra, wejdę na to, bo to jest dla mnie zawsze naturalna forma. Dobra. Hmm, te rączki są bardzo długie. I czy ja mogę to jakoś... Hmm. Prawdopodobnie muszę tą... To muszę wyciągnąć, czy... Uh, tak, dobra, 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 już wiem, już wiem, już wiem, wiem jak to zrobić. Mam nadzieję, że teraz od drugiej strony zacznie. Dobra, dobra. Hopa, i teraz szybko łap, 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 łap i wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj dziecko. Jest! Uuu, shit! I odcięliśmy mu te ręce. <gasps> Myślałem, że jak typowa, typowa walka z bossem będzie trwała, miała trzy te, trzy, trzy tury, czyli trzy razy trzeba będzie wyjąć, ale nie. Dwa i mamy tutaj takie dwa robaczki. Dwa, dwie takie gibkie rączki. <laughs> Dawaj, chodź ze mną, rączko, na podróż. No ale wydaje mi się, że w takim razie pan z długimi rączkami już nie będzie naszym problemem. <laughs> Takie mam, takie mam wrażenie. Okej, leżę. A, czyli skończyliśmy rozdział. Hmm, okej. Dobra, to dzisiaj zobaczymy, jak będzie szło, ale może nam się uda w takim razie skończymy kolejny rozdział po prostu i dopiero wtedy będę przerywał moją sesję nagrywania, bo <laughs> wtedy będzie miało to więcej sensu i nie będę musiał powtarzać żadnych etapów gry. Taka, takie przemyślenia, które mogą mieć dużo sen- sensu. Swoją drogą zastanawiam się, jak długa jest ta gra. Zakładam, że nie jest jakaś turbo, turbo długa. Więc może dzisiaj jak się zepnę, w sumie to ją skończę. We'll see. A, okej. Mamy jakieś ciało i mały czerwony bucik. Chodź ze mną, mały czerwony bu- buciku. Dorotka cię potrzebuje. Leć. <laughs> Okej, czyli tutaj się pewnie musimy na to wskoczyć i się tego złapać. I jedziemy do góry. Mm. Cóż za mroczne o. Tam jakiś teraz czeka nas, czyli no, naszym nowym przeciwnikiem prawdopodobnie będzie ten gruby pan. A, i sobie petka wypalił. Mm, mm, mm. Papieroski.
Okej, czyli to mnie zrzuciło z tego i jesteśmy w jakiejś składowni ciał. O nie, i znowu jesteśmy głodni. Ostatnio, przypominam ci, drogie dziecko, że ostatnio jak byłaś głodny, to nie skończyło się to dla ciebie najlepiej. <laughs> Więc może nie głodniej aż tak. Nie, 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 nie. O nie, ten szczur się... Słyszałem gdzieś w tle pułapkę, która się odpaliła, więc prawdopodobnie będziemy musieli zjeść tego szczura. Tak mi się wydaje. Jap, jap, jap. Mm, mm, mm. No nic, przykro mi, szczurze. Naprawdę jest mi mega przykro, że musimy, musi do tego dojść. Jesus Christ, jakie... Ile robactwa ja zgarnę od tego szczura. Prawdopodobnie. Ile glist jakichś ludzkich. O, god damn it. Czyli każdy rozdział się będzie zaczynał prawdopodobnie jakimś rodzajem głodu. Mm, mm, mm. Swoją drogą te ciała, tych mar- te martwe ciała tutaj są dosyć duże, więc pytanie, czy oni jedzą te dzieci. No bo tamten koleś mam wrażenie, że jadł, ewidentnie jadł te dzieci. A przynajmniej je hodował jakoś. Czy, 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 czy z nas, tych małych dzieci, się rosną takie duże istoty potem? Czy... Kurczę, trudno jest, trudno jest to powiedzieć. Dawaj, pchnij to. Trudno jest, trudno jest mi powiedzieć, ale to co, oni są kanibalami? Jedzą swoich? Bo trochę nie, nie, nie za bardzo wiem, o co chodzi. O, mm. Okej. <laughs> Okay. To wchodzimy do bardzo... Dobrze, dobrze wygląda ta sceneria. Ta sceneria, chcę, żebyście zapamiętali tą scenerię w tym momencie. Ja na pewno ją zapamiętam. I ciekawe, cóż może mnie spotkać, jaka kolejna wesoła przygoda spotka mnie za tymi drzwiami. <laughs> Przekonajmy się. Prawdopodobnie szalony... Prawdopodobnie szalony kucharz, który... który będzie chciał nas zjeść. E, bo będzie nasze delikatne mięsko będzie się idealnie komponowało z jego e, zapiekanką, którą wymyślił. No. Wespnij się i hop. Mmm. Nie mogłeś wytrzymać tutaj, dziecko, a może teraz zjedz sobie marchewkę. Zjedz ją, zamiast tego szczura. Może ta marchewka, nie wiem, zabije smak tego szczura w środku. Dobra, tutaj jest jakaś półeczka. Mogę sobie tutaj wejść. Czy to jest jakieś tajne przejście? Nie, ale potencjalnie jest to jakaś skrytka. Już po poprzedniej windzie i poprzedniej ucieczce przed panem z...
Okej, tutaj mamy jakąś skrzyneczkę. Aha. Okej. Okej, senior. Czy on sobie pójdzie stąd, czy będzie kolejny kawałek mięsa? Okej, idziemy po rybkę. Wziął kiełbaskę. Dobra, spróbujmy przejść teraz. Bardzo przystojny swoją drogą. Młody gentleman. No dobra, tutaj mamy jakieś puszki, więc trzeba... O, tu idzie. Nie, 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 nie. Nikogo tu nie ma. Nikogo tu nie ma. Panie kucharzu, nikogo tu nie ma. Pan sobie pójdzie stąd. <laughs> Pan sobie pójdzie. Dobra, co on teraz będzie robił? Wziął jakąś kiełbaskę. Okej, musimy tutaj uważać na chochlę, żeby jej nie strącić. Okej, tam mamy jakieś schody. Eee. Dobra, gdzie on idzie teraz? Gdzie ty idziesz, ziomek? Co planujesz zrobić? Może inaczej. To będzie lepsze pytanie. Aha. Postanawiasz doprawić teraz tą rybę. Mm. Mm, dobrze, wcieraj ją. Wcieraj w tą rybę te wszystkie przyprawy. Mm. Tak lubię najbardziej. <laughs> Dobra, odstawi tą przyprawę i jak pójdzie sobie gdzieś tam... O, mm. O nie. Tutaj potrzebujemy klucza jakiegoś. God damn it. Szybko, szybko, szybko. Dobra, zapalimy to. Hmm. Gdzie ja teraz znajdę klucz? O, to jest pytanie. <laughs> A, nie spodziewałem się, że to jeszcze trzeba będzie klucza gdzieś poszukać. God damn it.
Mhm, tutaj mamy jakąś słoiczek. Dobra, pójdę najpierw w tą stronę, żeby zobaczyć, czy na pewno tutaj nie ma tego klucza. Nie wydaje mi się, żeby tutaj był klucz. Aha. Czyli on, on widzi moje światło? Myślałem, że on tylko nie... A, poprzedni, w sumie tak, no w sumie poprzedni nie widział mojego światła, bo... Bo był ślepy. Ten... Ten nie jest ślepy, więc może widzieć to, że używam światła. <laughs> Fair enough. Aczkolwiek myślałem, że już tutaj może nie będzie aż tak widział. Dobra, idźmy tutaj sobie po tych... No, czemu? Hy! Wespnij się po tych klateczkach z tymi rybeczkami wszystkimi. Okej, tutaj możemy wejść jeszcze wyżej po prostu. To gdzie jesteśmy? W kibelku. Fajnie, tam mamy jakąś świeczkę, więc może ją sobie złapiemy i zapalimy. Proszę bardzo. Fajnie, fajnie. No i znając życie, ten kucharz się postanowi teraz teleportować tutaj. Czy tutaj mogę się schować w razie czego? Nie. Nie wiem, czy chcę tutaj wchodzić, szczerze powiedziawszy. Aha. Hmm. Hm. Intrygujące. Nie mam pojęcia, co mam tutaj teraz zrobić. Potencjalnie mogę mu skoczyć, nie wiem, na brzuch. <laughs> No nic, dobra, spróbujemy może pójść tutaj w takim razie, bo to mi się wydaje, że to będzie miejsce, w które, do którego powinienem iść. Chyba. I have no fucking idea. Okej, albo i nie. Czy ja mogę wrócić na górę? Okej. Hmm. Okej. Czyli... Hmm.
Hmm. Pytanie brzmi, gdzie jest w takim razie klucz? A, tam jest klucz. Dobra, wespnij się, wespnij się na górę. Hmm. Hmm. Aha, w ten sposób, dobrze. No możesz podnieść ten klucz, dziecko drogie? <laughs> Zastanawiam się, nie wiem czemu po prostu poprzednio nie mogłem się na to w ogóle wskoczyć. Jakoś nie chciał mi załapać. Tak umilkłem, wiem, że teraz umilkłem na jakieś dobre dwie minuty, ale mój, mój mózg działał teraz na bardzo wysokich obrotach, żeby <laughs> rozkminić, co ja mam tutaj zrobić. Dobra, no i teraz ja z tym kluczem muszę przejść jeszcze raz cały ten magiczny labirynt. Fucking awesome. Eee, ale okej. Damy, damy radę, mam nadzieję. No dobra, i co? I czy pan kucharz postanowił tutaj wrócić? Tak. Poszedł sobie gdzieś indziej, więc w takim razie my możemy szybko przebiec, przebiec tutaj, hopa. W razie czego wolę się ukrywać mimo wszystko, jeżeli by postanowił nagle wrócić. Okej, on sobie coś tam teraz gotuje, więc okej. Hmm. Hmm. Dobra, gdzie on teraz pójdzie? No nie zauważył mnie? Serio?
Dobra, szybko biegnij, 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 biegnij. I się schowajmy tutaj. Mam nadzieję, że tutaj mnie nie zauważy. Szybko ogarnijmy kamerę. Nie, nie zauważył mnie. On jest mniej straszny niż ten koleś z tymi długimi łapami. Szczerze powiedziawszy. Takie jest moje zdanie na ten temat. Dobra, let's fucking go. Let's fucking go. Dobra, tutaj pewnie się musimy wspiąć. Znając życie. <laughs> Jak, jak już widzę teraz miejsca, gdzie, gdzie jest tylko możliwość wspinania się, to już wiem, że tam trzeba iść. E, dobra, tutaj mamy maszynkę do mięsa, mamy windę. Mm. Dobra, może pojedziemy tą windą najpierw? Sobie zobaczymy, co mnie spotka, jak wejdę do windy. <laughs> Gdzie pojadę? Dobrze, dojechaliśmy sobie do zamrażarki. Dobra, tych drzwi nie złapiemy tutaj. Chyba że może tak się mogę wspiąć? Mogę. Mhm. Dobrze, i mamy tutaj ten i mamy jakąś figurkę znowu. Ja nie bardzo wiem, co z tymi figurkami się robi. Sobie ją... A. Fuck it, już tyle tych figurek straciłem, że <laughs> nie mam zamiaru wnikać w to, co, co się z nimi robi, co się z nimi dzieje. Okej, mamy tutaj szczura, który zjada sobie gnoma, ale czy coś poza tym mamy tu, w tym miejscu? Chyba nie bardzo, tak mi się wydaje. Tutaj coś jest? Nie. Dobra, czyli zakładam, że ten kawałek mięsa musimy zrzucić sobie na dół. Tak mi się wydaje. Ten kawałek mięsa to zrzucamy na dół, wrzucamy do tej maszynki do mięsa. Tylko czemu chcemy to zrobić? Jeszcze nie bardzo wiem. Jeszcze nie bardzo wiem, ale się dowiem. O. Okej. A, okej, czyli to spadło, ten kawałek mięsa spadł i teraz mogę się z haka na hak kolejnego wrzucić. Na to ciało człowieka. Może to ciało człowieka muszę zrzucić? Serio? Nie? Nie? To nie to zadziałało? Dobra, chyba to może to trzeba wrzucić po prostu, żeby było cięższe. I dopiero wtedy się otworzy? No dawaj, dawaj, dawaj.
Nie? Hmm. Chyba że może teraz trzeba zjechać na dół i na dole coś podciągnąć, tą wajchę? Tą, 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 tą na górze? Hmm, ta paróweczka wygląda tak smakowicie. A, okej. Taką parówę sobie zrobię długą. Czyli ta parówa będzie wystarczająca? Nie, czyli potrzebuję jeszcze jednego kawałka mięska. Okej, dobrze, dobrze. Czyli jeden kawałek to jest jedna paróweczka. To dużo tego mięsa w tej paróweczce, jednej kiełbasce. Mmm, smacznie. Smacznie, smacznie w takim razie. <laughs> Dobra, i tu jest ten kolejny kawałek. <laughs> Tu jest ten kawałeczek, który jeszcze muszę wciągnąć. Znaczy ściągnąć na dół. Dobrze. Fantastico. No dawaj. Y, y. Jezus, muszę to wpchnąć. Pchnij to, drogie dziecko, pchnij to. Dobrze. To w takim razie wracamy teraz na dół. I tą pyszną kiełbaseczkę sobie zaraz, jak ją zaraz wtranżolimy. Mam nadzieję, że będę mógł sobie tak, taka będzie cinematic, jeden jedyny w tej grze odpalony cinematic, w którym e, będę się bujał na tej, na tej kiełbasie i zeskakując z niej e, złapię jeszcze takiego jednego gryza, takiego, takiego hapsa. Okej, teraz się uda. Si, udało się, to już wystarczająca ilość. Swoją drogą, dobrą mają tą. Dobre, dobre jelitka na to. No dobrze, moi drodzy, wiecie co? Wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby ten odcinek zakończyć w takiej mrocznej atmosferze. Odtniemy to światło, bo minęło już dwadzieścia, prawie dwadzieścia cztery minuty. Także dziękuję wam wszystkim pięknie za oglądanie tego kolejnego odcinka z Little Nightmares. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Wiem, że ta gra jest dosyć starsza, ale już tak jak mówiłem wcześniej, widziałem trailer, znaczy widziałem, że wychodzi trailer do drugiej części, więc stwierdziłem, że to jest dobry moment, żeby, żeby, żeby trochę wrócić do tej starszej gry. Um, zachęcam was do zostawiania lajków, jeżeli wam się odcinek podobał, jeżeli wam się odcinek nie podobał, oczywiście dislike jest również e, sensownie widziany, e, oraz zachęcam was do zostawiania komentarzy pod tym filmem. E, ja się tymczasem z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.